Możemy zaczynać, myślę. Możemy zaczynać, myślę.
<laughs>
O, dobra, już pierwsze, już pierwsze padnięcie było.
Ju-
Mamy to!
Już błąd techniczny.
Ha!
<chuckles>
Dobra. <laughs> Witam, witam serdecznie wszystkich. Witam serdecznie wszystkich na pierwszym streamie M P cztery K siedem. Razem ze mną dzisiaj będzie komentować dwóch jeszcze dodatkowych ludzi. Pierwszym z nich jest Biczek, drugi host,
Witam, witam.
oraz Bagietka, który jeszcze nie wie, co go czeka.
Cześć.
O, minęły dwa lata. Widzę, że nawet Krupol przyszedł zobaczyć, jak to się potoczy pewnie. Właśnie, Biczek, jak już tu jesteś, jak czytać twój nick, bo ja do teraz mam z tym problem.
E, Beajek albo Biczek.
To zostajmy przy Biczku jednak chyba, lepiej brzmi. Biczek, Sitek, prawie się rymuje. No, tak. Ogólnie jak na przestrzeni ostatnich lat niewiele się zmieniło i tak szczerze porównując do M P cztery K sześć, map pool na kwalifikacje będzie jakby strukturalnie identyczny. Wszystkie map poole będą też w tej samej, na tej samej zasadzie ustawiane, prowadzone. Turniej też nie zmienił swoich zasad, także przynajmniej w tym roku nie trzeba, jak już ktoś grał ostatnio, nie będzie musiał się na nowo tego wszystkiego uczyć. Krupol już mówi, że accuracy mapka nie będzie fajniejsza niż quadrupolar. Zgadzam się, w tym się akurat zgadzam, ale to za chwilę zobaczymy. Zanim przejdziemy do pierwszych mapek, ogólnie myślę, że pierwszy taki ładny kamień milowy, jak na nasz turniej, to to, że zapisało się aż osiemdziesięciu ośmiu graczy, co jest prawie dwukrotnie więcej niż dwa lata temu. Także no myślę, że taki Bagieta na przykład jest bardzo zadowolony.
Prawie sto osób.
No.
Prawie sto osób, no. Rekord to to nie jest. Dużo do rekordu brakuje, ale bardzo fajnie to wygląda. Niestety przejdzie tylko trzydziestu dwóch graczy. Bagieta już tutaj, myślę, ciepło w gaciach ma. <laughs> Biedny się stresuje. <laughs>
<laughs>
No tak.
Od razu ostrzegam, że to nie będzie aż tak poważne. Spokojnie, spokojnie, nie będzie, mam nadzieję, że nie będziemy aż tak zanudzać, także Crazy Man trzydziestu dwóch. No niestety, prze-, przesianie graczy w tym roku będzie bardzo brutalne. O, Dev widzę, że już nawet mnie podrywa na czacie, nie wolno tak.
Mm.
Eee, co jeszcze takiego? O, krótkie omówienie kwalifikacji, dlatego że widzę, że jest dużo nowych osób. E, tak jak mówiłem, trzydzieści dwie osoby przechodzą dalej, czyli to się akurat jak praktycznie nigdy nie zmieniało. E, będą grane cztery mapy po dwa razy w odpowiedniej kolejności. Gracie cztery mapy, robicie sobie przerwę na pięć minut, chyba że całe lobby się zgodzi na to, żeby grać bez przerwy i później druga próba każdej z tych czterech map.
Także do, bardzo dobre dla graczy, którzy się będą stresować, będą mieli drugą próbę po prostu, żeby poprawić swój wynik. I na kwalifikacjach liczy się tylko lepszy wynik. Czyli jeśli pierwsza próba wam się nie uda, nie martwcie się, macie drugie podejście i będzie liczone do kwalifikacji tylko to lepsze podejście. Cały turniej rozgrywany będzie na scoringu V dwa. Myślę, że niektórzy będą musieli też poczytać. No ja wam na pewno nie opiszę dokładnie, jak ten scoring działa. Jest on dużo bardziej skomplikowany niż ten podstawowy, który jest używany do rankedów. No, nie ma muzyczki. Tragedia. <laughs> No i dobra. Więcej informacji oczywiście co do sam...
Możliwość zapisów na kwalifikacje.
Myślę, że głośno, głośność jest git. No. No i dobra, myślę, że chyba możemy zacząć pierwszą mapką. Mamy tutaj T R zmapowane przeze mnie. No to także, no współczuję wam. <laughs> Widzę już reakcję na artystę.
Nie no. Na początku było gorzej. Mapa miała O D dziesięć. Jak ta.
O D dziesięć.
Tak, pierwotna wersja była dużo trudniejsza, także tutaj poleciały nerfy tak naprawdę. Tutaj widzę, że...
Teraz ile ma?
A, dokładnie. Pierwszy stage jest grany z modem Hard Rock przy okazji. Także tutaj ludzie trenujcie, ćwiczcie accuracy. Będzie to bardzo wymagane. Jak widzimy, zaczyna się dość niewinnie, niewinnie ta mapka. Potencjalne Grace Note'ki. O, i te jednoręczne trille, one są bardzo brutalne. Tutaj też można było zobaczyć parę dwusetek ode mnie. I pierwsze jacki. Jak się, Bagieta, na to zapatrujesz?
Widać. Tam, jakie O D teraz ma mapa?
dziewięć przecinek trzy. Bez hard rocka. Z hard rockiem jest to około jedenastu, jeśli dobrze pamiętam.
O, wow. Będzie trudno.
I teraz wchodzi sekcja z jackami. Też bardzo brutalna. Znaczy, na ten moment wydaje się brutalna. Ogólnie mapa z czasem robi się coraz trudniejsza, jeśli chodzi o patterning. Myślę, że piosenka naprawdę całkiem przyjemna. Jak trudna.
Ale trudna. Piosenka.
Wymaga bardzo dużej kontroli na trillach. C-rating, pytam się o C-rating. C-rating wynosi trzy przecinek trzydzieści cztery dokładnie. I końcówka jest bardzo brutalna teraz. Ale mamy
Boże, jakie jacki.
Ale down.
tak, Jackie z Grace'ami.
Jest, myślę, że trudnościowo jest bardzo porównywalna do Quadrupolara. Z tym, że ta mapa jest, y, nie jest, jakby Quadrupolar był bardzo banalny, a później były te śmieszne role przez y, pół mapy.
Nie miał takiego, nie ma takiego diff spike'a jak rok temu.
Tak, ta mapa po prostu sobie z czasem robi się coraz trudniejsza po prostu, nie? Stałe B P M.
Ale dwa.
Teraz lecimy. Teraz bardzo nieoczywisty wybór piosenki na Elenówkę to jest Elen Mapa.
A
Praktycznie około dziewięćdziesiąt pięć procent notek to są Eleny w tej mapie.
tylko czterdzieści nut są zwykłymi.
No.
Jakby najprostsze, jakby najkrócej, żeby opisać tą mapę, to można powiedzieć, że to jest hybryda Elenowa po prostu, bo w niej jest wszystko.
I ma ciężkie długie relisy na początku.
Yy, tak, w tej mapie ogólnie release'y są najcięższe oraz niektóre speedowe party. I tutaj też jest bardzo ważna zmiana względem poprzedniego, poprzedniej edycji. Yy, zawsze Elenówka na kwalifikacje była stosunkowo bardzo łatwa co do reszty pula. W tym roku poleciliśmy trochę z eksperymentem i ta mapa też jest jednak trochę bardziej raw skillowa, czyli też będzie wymagała jednak trochę umiejętności. Tutaj o, już widzę ludzi narzekających na Eleny. <laughs>
<laughs> Ale
Klasycznie.
E, bardzo ważne, O D tej mapy to jest osiem, także te releasy są bardzo ciężkie do accuracy.
Percy?
Tutaj też można zobaczyć, że regularnie dwusetkuje na tym replayu. E, szczerze, nie wiem jak wy, ale ja podobnej mapy jeszcze nie wiem, czy kiedykolwiek spotkałem. Jest dość specyficznym tworem.
Nie, ja też nie.
Ja również.
Jest to mapa, która by pasowała do dwóch, jak nawet nie trzech map puli, bo do fazy grupowej jako trudna Elenówka, a równie dobrze pasowałaby jako Tech Elen albo Release Elen do ćwierćfinałów bądź nawet półfinału. Ale jak myślę, dobór piosenki, myślę, wielu osobom może się spodobać przynajmniej.
Bardzo ciekawe to pewno.
Yy, I ta mapa też była wielokrotnie nerfiona. Jeśli mnie pamięć nie myli, jej pierwotna wersja miała prawie pięć gwiazdek. Na ten moment jest to cztery przecinek siedemdziesiąt sześć.
Od razu mówię, nie bójcie się, nawet jeśli myślicie, że nie przejdziecie, pojawcie się na kwalifikacjach, naprawdę. Wiele rzeczy, wiele niespodzianek działo się w poprzednich edycjach i nie tylko w tym turnieju, także nie poddawajcie się.
No, kwalifikacje też są zawsze trudniejsze od fazy turniejowej, początkowej na przykład. No.
Tak, ogólnie dobrze tutaj Biżek wspomniałeś, kwalifikacje zawsze krążą mniej więcej na poziomie ćwierćfinałów, czyli taki trzeci, no taki środkowy mapul, on nie jest ani trudny, ani łatwy, bym powiedział. I tutaj mamy mów Bagieta, mów.
Tak więc mapy za dwa tygodnie będą łatwiejsze.
<laughs> W sumie to prawda, za dwa tygodnie będzie dużo łatwiej. Tutaj mamy trzecią mapkę, jest to hybryda stworzona przez Eclipse'a.
To wymaga dużej koordynacji.
O rany się
Ta mapa ma wszystko, ale, ale tutaj, tutaj Eleny się wyraźnie różnią w porównaniu do samej Elenówki. Tutaj wymagana już jest jakby dużo lepsza koordynacja tego.
Mniej release'ów, ale koordynacja trudniejsza.
Tak, te Eleny też są dość połączone z niektórymi jackami, są shieldy, czy po prostu mamy Elen Part i nagle robi się nam jump stream. Te jacki, te jump jacki z ankorem na trzy, na trzeciej kolumnie na przykład.
To
Bardzo brutalne według mnie. To będzie rodzaj hybrydy, której znienawidzę. Jest taka możliwość. Tutaj notka ode mnie, ponieważ ja też robię replay do tej mapki. Nie grajcie jej za dużo. To jest moja podpowiedź. Albo używajcie mirrora. Bardzo łatwo jest sobie zmindblokować tą mapkę.
<laughs> kłady.
Jacki w arenach wyglądają okropnie do grania.
Szczerze, ja nie miałem z nimi chyba aż takiego problemu.
Nie wiem, ja tam misowałem na nich, więc no, ciężkie.
Właśnie to jest zależy od gracza, bo no, na przykład moją słabością są jacki, mimo wszystko. I te na początku były dla mnie bardzo, bardzo brutalne i te, które zobaczymy na koniec. <laughs> Ale to już więcej, więcej wam o nich nie powiem, po prostu musicie je zobaczyć sami.
Trudnego
Tutaj Adamello stwierdził właśnie, że mapa wygląda ogólnie łatwo. Wydaje, znaczy nie jest trudna aż tak, faktycznie jest bardzo przyjemna do grania, to trzeba przyznać, ale mimo wszystko jumpstreamy tutaj to są na poziomie dwieście B P M, także to też nie jest najwolniejsza mapa.
Tutaj taka potężna sekcja była.
O!
Ta końcówka. Ten miss!
Ta, ta końcówka.
<laughs> Ale tak, końcówka, właśnie końcówka jest jednym z najbardziej mindblockowych partów według mnie. Także, tak jak mówiłem, nie przesadzajcie z graniem tej mapy, bo może wam to wcale nie pomóc, może nawet całkowicie pogorszyć sytuację, nie?
Właśnie. Mogą się zacząć mylić trille na jedną rękę.
Stage czwarty.
I teraz mamy mapkę, którą, no bądźmy szczerzy, ale świeżaki, zamknijcie teraz oczy, nie?
No, najgorszy jest początek tej mapy. Strasznie dużo jacków, znaczy mini jacków tam jest i w ogóle.
Tak jak widzicie, mamy tutaj ostre wejście.
<laughs>
Najłatwiejszym, właśnie mamy teraz przed oczami najłatwiejszy part.
Jump, jump tyle najgorsze na tej mapie są.
Najłatwiejsze są te gęste hordjacki tak naprawdę.
Ta, druga połowa najłatwiejsza do hakowania.
Co wam mogę powiedzieć ogólnie? Mapa ma aktualnie dwieście siedemnaście, dwieście piętnaście B P M, przepraszam. I jeszcze dzisiaj ją spowalnialiśmy. Ta mapa była po prostu bazowo za trudna. Bardzo przepraszam Arachaic za to. Ale niestety musieliśmy, musieliśmy znerfić piosenkę, mapę, przepraszam.
No, ja ledwo nawet dziewięćdziesiąt osiem zrobiłem. A jestem słabą gammą, więc <laughs> no.
O, mini jacki wynoszą też dwieście piętnaście.
Była ciężka ta mapa.
Dokładnie, te mini jacki były na poziomie dwieście piętnaście B P M. Nie ma lekko, kwalifikacje są wymagające.
Ale potem group stage
I teraz mamy
Dobra.
przyjemny będzie. O,
potężne jump streamy, handstreamy.
Burstami.
Ta skillówka jest na poziomie... Takiego poziomu się spodziewajmy, myślę, na ćwierćfinałach, ewentualnie właśnie półfinały tak naprawdę. Ale potężna, potężna piosenka.
bardzo. Końcówka będzie najgorsza na tej mapie. Za sprawą mini-jacków, ale zobaczycie.
No, te, ogólnie te hordjacki to są, to jest bardzo dobre pole do naprawienia swojego accuracy. Zresztą jak widać, Biczek miał tutaj prawie dziewięćdziesiąt dziewięć procent w tym momencie. I patrzcie, co się teraz im stanie.
No, was, zmasakrują mnie mini-jacki.
Biedny. Biedny. I lecimy!
No, byłem blisko.
Poczwórny mini jack na jeden trzy.
E, tak, za, za, na dwa trzy, e, przepraszam, na dwa cztery i ten czwarty jest quadem.
To było dwa cztery?
E, dwa, tak, to było dwa cztery, e, dwa cztery to jest na snapie jeden trzy przy dwustu piętnastu B P M to jest około stu pięćdziesięciu B P M, tak na oko, nie będę dokładnie wam mówił, to jest około sto pięćdziesiąt B P M.
No, no.
Także to tyle, jeśli chodzi o mapki, które będą na kwalifikacjach. Nie ma tego za dużo. Na wasze szczęście mi się wydaje.
Nie, tylko cztery.
No to idealnie.
No tutaj Eclipse dokładnie mówi, że około stu sześćdziesięciu B P M miały te jacki zakończone quadem na sam koniec. Gdzie S V? Krupol się pyta. Oczywiście, że nie będzie żadnego S V, ponieważ jesteśmy szanującym się turniejem. <laughs> Bagieta, nie wyzywaj teraz, proszę.
Dobrze, że nie ma S V.
O, o.
Nie, nie chce mi się.
<laughs> Dobrze. Będziemy was po prostu męczyć trudniejszymi mapkami zamiast nauką na pamięć, także. Ale potężna piosenka właśnie tutaj odpalona jest, nie?
Mm.
Dobra. Ogólnie to tyle z mapek. Tutaj jeszcze parę informacji mamy w sumie do przekazania. A, na pewno powiem tak, będziemy na dniach, pojawi się gdzieś link. E, będziemy prowadzić zbiórkę, ponieważ jesteśmy biednymi ludźmi, e, na nagrody dla graczy, dla całego podium. Także będziemy to gdzieś reklamować na streamach, poleci gdzieś everyone na ogłoszeniach na pewno. E, i będzie link do donate'ów. E, na pewno też za chwilę wrzucę całą paczkę z mapkami. Na razie nie będą wrzucone na stronę, na pewno nie wszystkie. E, pojawi się też Excel, e, ze wszystkimi informacjami jakby w jednym miejscu oraz z dostępnymi, e, grupami kwalifikac-, kwalifikacyjnymi. Oj, polski język trudny. Zymazis nie, nie będzie. Wasze szczęście. Ilu jest graczy zapisanych? Y, ta informacja była wcześniej. osiemdziesięciu ośmiu graczy dokładnie. Także naprawdę sporo ludzi się zapisało w tym roku.
No ilu było najwięcej zapisanych?
Jeśli mnie pamięć nie myli, to bodajże na M P cztery K dwa było stu dwudziestu.
O, no to w sumie
A M P cztery K dwa, jeśli dobrze pamiętam, było w dwa tysiące osiemnastym albo siedemnastym roku.
tu tylko trzydziestu dwóch zabrakło.
No, nie aż tak wielu, wbrew pozorom.
Ładny wynik. Zobaczymy, ilu na kwalifikacjach zagra.
No, zobaczymy też, ilu będzie ogólnie mogło zagrać po kwalifikacjach, bo tutaj przypomnę, e, ten turniej, jakby zwycięzca tego turnieju dostanie odznakę na profilu na O S U, co oznacza, że każdy gracz będzie prześwietlony pod względem cheatów, multikont, takich spraw. Yy, także na dniach też pójdzie informacja, kto będzie mógł grać, a kto nie.
Dokładnie tak.
Mm. Co tam jeszcze? O, czy będzie skin wypuszczony dla ludu? <clears throat> Osobiście nie za bardzo lubiałem y, skina turniejowego jakby udostępniać, ale tutaj mogę polecić gracza, który jakby, na którym, który sam stworzył parę skinów i ten turniejowy jest bazowany właśnie na jego twórczości. I jest to skin gracza Kamikaze. I on ma bardzo podobny skin, nawet jeśli nie identyczny gdzieś. Do Zoshirimi. Dokładnie Kamikaze, no tak, to jest jego skin tak naprawdę. Yy, jeszcze z ważnych informacji coś miałem przekazać. Wszystkie ważne informacje, linki będą na kanale Important Links, pamiętajcie o tym. Yy, bo mi się też nie chce odpowiadać na każde pytanie później już, po, oczywiście poza streamem. Także pamiętajcie, Important Links, forum post, tam znajdziecie praktycznie każdą informację. I cóż, myślę, że to chyba tak naprawdę tyle na dzisiaj.
No to widzimy się za tydzień.
No, powodzenia.
A, jeszcze jedna informacja. Jeszcze jedna informacja.
Jeszcze jedna?
Yy, tak, ponieważ na forum poście było podkreślone, że kwalifikacje nie będą streamowane yy, i tutaj jest możliwość, że będą streamowane, ale tutaj też tego nie obiecujemy oczywiście. Postaramy się streamować każdą grupę. Także możliwe, że już za tydzień będziemy mogli tutaj się znowu spotkać na streamie i pooglądać sobie, jak ludzie grają. <laughs> Nawet Lenzer się pojawił.
<chuckles>
Nie, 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 Lenzer, ja nie streamuję. Mój komputer tego nie wytrzyma. No ale dobra, i myślę, że teraz chyba faktycznie wszystkie informacje przekazaliśmy, także możemy się na ten moment pożegnać. Także dziękujemy za oglądanie, za cierpliwość i życzę wszystkim powodzenia od siebie. Myślę, że moi koledzy komentatorzy też wam życzą powodzenia.
No.
Trzymam kciuki.
Powodzenia. No.
No to do usłyszenia prawdopodobnie za tydzień. Miłego weekendu wszystkim życzę. Na razie.
No.